Cześć, witam Was na kanale i przy okazji dziękuję za wbicie 1000 subskrypcji. Dziś stoję przed taką typowo narzędziową frezarką, która trafiła do nas na przegląd sprawnościowy, gdzie dodatkowo wykryliśmy kilka usterek i je usunęliśmy. Jest to frezarka TOS FNK 25A. Były one produkowane przez zakłady czechosłowackie i swoje takie główne zastosowanie znalazły w narzędziowniach przy pracach małoseryjnych. Same maszyny charakteryzują się szeregiem takim według mnie przemyślanych rozwiązań, nie tylko dla użytkownika, ale również dla serwisanta. Obsługa takiej frezarki. Przejdziemy sobie tutaj na tą stronę. Widać pulpit sterowniczy. I no właśnie, obsługa samej takiej frezarki jest mocno intuicyjna i po chwili możemy ogarnąć w sumie wszystkie takie funkcje. Spójrzmy na jej dość zwartą budowę. Z tyłu mamy szafę elektryczną, która jest generalnie wbudowana w sam korpus maszyny, gdzie przy tym samym mamy dość spore parametry obróbcze. Przesuwną belkę z uchylną obrotową głowicą przystosowaną do frezowania, do wiercenia, do gwintowania. Także, no mówię, mamy tutaj do czynienia z taką typowo narzędziową frezarką. Według mnie świetnym rozwiązaniem, stanowczo wydłużającym poprawność geometryczną maszyny, jest zastosowanie prowadnic pionowych o charakterystyce tak zwanej prostokątnej. Osobiście uważam, iż jest to takie dużo lepsze i trwalsze rozwiązanie niż pionowe prowadnice na jaskółczych ogonach, jakie możemy w sumie spotkać choćby w odpowiednikach z naszego polskiego podwórka. Konkretnie tutaj ten egzemplarz również mamy tak doposażony, ale nie fabrycznie, w układ pneumatycznego mocowania narzędzia, czyli musimy mieć podpięte powietrze, żeby nam ten układ działał. Niestety nie jest to też właśnie rozwiązanie fabryczne, jak wspomniałem, i mimo że ułatwia to w znacznej mierze pracę, bo w tak zwanych narzędziówkach bardzo często wymieniamy obsady z narzędziami, to tutaj do zastosowania tego systemu trzeba było zrezygnować z hamulca wrzeciona, aby przy gwałtownym wyhamowaniu obsada nam się po prostu nie odkręciła. No właśnie, i tak generalnie w sumie no, możemy przejść sobie do wad tej maszyny, bo oczywiście nie jest ona ich pozbawiona. Musimy sobie powiedzieć tutaj o uciążliwej zmianie biegów dla prędkości obrotowych wrzeciona. Więc aby zmienić biegi, musimy po prostu zmieniać ręcznie ułożenie paska na kołach pasowych.
Oczywiście tutaj mamy również silnik dwubiegowy, więc możemy po prostu poprzez przełącznik sterować zakresami dwóch wartości takich obrotowych, ale żeby uzyskać bardziej precyzyjne te wartości, no to trzeba się bawić z paskiem. Całościowo ogólnie nie jest to wygodne, wiadomo, rozwiązanie dla operatora, ale trzeba spojrzeć na to, że producent, aby zachować ekonomię budowy tych maszyn oraz ich pełną uniwersalność, tutaj w układzie tej przesuwnej belki i tak rozwiniętej w możliwości głowicy, musiał gdzieś znaleźć ten kompromis, tak? Ekonomii i uniwersalności. Co do dalszych wad, no to lakier wiadomo na tych obrabiarkach czechosłowackich oraz ta szpachla, no to jest temat rzeka, po prostu to nam odpada w oczach i po prostu no słabo te maszyny wyglądają po próbie czasu, mimo iż mamy do czynienia z niezbyt zużytym egzemplarzem, to potrafi on po prostu no odstraszać wizualnie. Co do elektryki, bo też warto o tym wspomnieć, jest ona tutaj bardzo prosta i z dokumentacją do ogarnięcia dla każdego takiego elektryka, nawet nie maszynowego. Dużą bolączką w tych maszynach są problemy właśnie z hamulcem, który jest tutaj usunięty. Mówimy o hamulcu wrzeciona, ponieważ no, szczęki tutaj działają rozporowo na bęben, który obraca się razem z wrzecionem. Dość szybko ulegają one wytarciu. Naprawa nie jest ogólnie tyle kosztowna, co przy samej wymianie trzeba demontować trochę tutaj elementów z góry, łącznie z tą czapką całą. Konkretnie w tym egzemplarzu szczęki są jak nowe, ale wiadomo, że no iż ten układ po prostu został wyeliminowany na rzecz tego pneumatycznego mocowania narzędzia, to hamulec no w ogóle wiadomo, no nie był używany. Generalnie no to tyle na temat frezarek narzędziowych FNK. Jeżeli no, materiał Wam się tam jakoś podobał, zainteresował, to zapraszam do zostawienia łapki w górę. Również no, zapraszam do częstych odwiedzin kanału, subskrybowania, dyskusji oraz pytań w komentarzach. Pozdrawiam Was, na razie, cześć.